Króciutkie przesłanie na dzisiejszy wieczór od anioła opiekuna związków, czy to małżeńskich, czy to partnerskich. Kochani, ta karta mówi o tym, że jeżeli aktualnie w Twoim związku, relacji romantycznej zadziewają się negatywne sytuacje, czy to kłótnie, czy to nieporozumienia, ta karta zachęca Cię do tego, abyś poprosił właśnie tego anioła o pomoc, o poradę, by wsparł Cię w tych trudnych sytuacjach, by podpowiedział Ci, co możesz zrobić w tejże sytuacji. Więc kochani, nie bójmy się i prośmy właśnie tego anioła, który jest chętny do pomocy i jest właśnie teraz przy Tobie. Prośmy o pomoc.